Prowadzenie własnej firmy to nie zabawa. Żyjemy i pracujemy tu, w Polsce. Tu płacimy podatki i dajemy pracę tysiącom ludzi. Czasami popełniamy błędy, czasami każdy z nas ma ochotę rzucić to wszystko. Jednak wstajemy i walczymy o lepsze jutro dla nas i naszych rodzin. I coraz częściej jesteśmy górą. Choć ludzie nie dostrzegają, jak ciężka jest nasza praca, mamy prawo być dumni z naszych sukcesów. To jest nasz czas. Czas polskich przedsiębiorców.
Przedsiębiorcy zatrudniają ponad 6 milionów osób i generują blisko połowę produktu krajowego brutto. Pora wreszcie ich docenić i przywrócić dobre imię. Dlatego Getin Leasing, który na co dzień finansuje inwestycje polskich firm, rozpoczął akcję Czas Polskich Przedsiębiorców. By ją poprzeć, wejdź na stronę www.czasprzedsiębiorców.pl. Inicjatorem akcji jest Getin Leasing, należący do polskiej grupy finansowej Getin Noble Bank.